Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Artur Busem po Europie. Ja już jestem w słonecznej Italii, u mnie 25 stopni, więc jest cudownie. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy, sytuacja wygląda tak, że dojeżdżam właśnie do rozładunku. Zostało mi dokładnie 24 km. Chciałbym dzisiaj zrzucić oba miejsca, bo już mam zlecenie gotowe z Neapolu, że będę ładować prawdopodobnie w kierunku Polski, w kierunku domu. Mam nadzieję, że uda mi się rozładować dzisiaj te dwa punkty, o których wspominam, a słyszymy się po rozładunku.
Think about me one more time before you.
Dobra, pierwszy punkt rozładowany. Teraz lecę na drugi. Trzymajcie kciuki, żeby było jeszcze otwarte, więc słyszymy się za chwilę.
Someday you'll know. You already know what I'm going to say. I've been feeling this way for far too long.
Czy Artur zdąży na drugi rozładunek? Dowiecie się w następnym odcinku. Oczywiście żartuję, wy zaraz się dowiecie.
Took me away from
Niestety, ale to co przewidziałem stało się faktem. Druga firma, gdzie miałem rozładunek, była już zamknięta. Jadę teraz na parking, wykąpać się, zjeść coś. Jutro wracam w te same miejsce, więc póki co do jutra.
now you're gone.
Wczorajszy rozładunek udało się teraz załatwić, ale niestety Neapol nam anulowali, więc jaki będzie zjazd do domu, to czas pokaże. Ja teraz jadę na ostatni rozładunek, który miałem na dzień dzisiejszy zaplanowany, więc do usłyszenia. Witam Was w kolejnym dniu. Już wczoraj nic nie nagrywałem, dlatego bo dostałem zlecenie i załadunki w Chorwacji. Do granicy mi zostało 40 km, a do celu do załadunku 70. Ładuję w Zagrzebiu i już kierunek dom, czyli zjeżdżam tak jak sobie zaplanowałem na święta, wszystko elegancko. Słyszymy się po załadunku. Teraz pewnie niektórzy się zastanawiają, dlaczego tak ta szyba jest upierdzielona, ale powiem szczerze, obudziłem się, wstałem, ruszyłem od razu. Nie umyłem szyby, ale następna stacja benzynowa, staję, myję szybkę, a uwalona, no bo wiadomo, dosyć ciepło wczoraj było we Włoszech, no to wtedy się też pojawiają owady. Dobra, ja już wszystko załadowałem, teraz już kierunek dom. Do bazy mi zostało 900 km, więc nie ma tragedii. Rano około 9:10 będę meldować się w Pabianicach. A Wam życzę zdrowych, wesołych świąt wielkanocnych i tyle powrotów co wyjazdów. Cześć!